Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kiedyś poetka Anna Kamieńska zapisała w notatniku, że do najprostszych słów, do, do zrozumienia najprostszych słów dochodzimy najdłużej. Do zrozumienia tych najprostszych słów nieraz dochodzimy całe życie. Nieraz stracimy sens słów, żeby je potem z powrotem wykupić, odnaleźć. Przypomina mi się film greckiego reżysera Angelopulosa, który przedstawił raz w tym filmie poetę, który wyjechał za granicę, później po latach wrócił w swoje rodzinne strony i zdał sobie sprawę, że zapomniał swojego własnego języka. Wiele z tych słów, których używał w dzieciństwie, nie umiał odtworzyć. I dlatego chodził i kupował słowa. Życie to taka wędrówka, podczas której kupujemy słowa. Może nie tyle same słowa, co treść tych słów. Odnajdujemy słowa. Nieraz doświadczamy mocy treści tych słów. Kiedy tak zastanawiałem się, co powiedzieć po dwudziestu pięciu latach w swojej rodzinnej miejscowości, to najpierw zacznę, że dziękuję, żeście nie, mnie nie wyrzucili, tak jak kiedyś Pana Jezusa wyrzucili ze swojej miejscowości rodzinnej. Ale że zawsze tu mogę wracać i zawsze tu wiem, że serdecznie jestem witany. Dziękuję też za to powitanie księdzu prałatowi, kustoszowi, za zaproszenie też wszystkich na to spotkanie. Dziękuję wszystkim, że to rodzinne miejsce przy Matce Bożej to jest taka nasza, to jest nasz dom rzeczywiście. Dla Krzeszowiaków, dla wielu, którzy przyjeżdżają, odczytują, że jest to dom łaski, a dla nas, Krzeszowiaków, czujemy, że jest to po prostu nasz dom, to jest nasza mama.
Trochę wielkich przykładów używam, ale chcę jeszcze raz odnieść się do wielkiego przykładu z Pisma Świętego, kiedy święty Paweł przez czternaście lat podróżował, szalał, by ogłosić Słowo Boże. W którymś momencie zrozumiał, że musi wrócić do Jerozolimy i porozmawiać z autorytetami Kościoła, czy czasem nie biegnę na próżno. Czy czasem nie biegnę, czy nie biegłem na próżno, tak pisze w liście do Galatów święty Paweł. I po rozmowie z autorytetami otrzymał błogosławieństwo na dalszą drogę. Tak było też w katedrze legnickiej w ubiegłym tygodniu, kiedy zebraliśmy się przy biskupie wrocławskim. I tak było też dzisiaj w Legnicy w południe, kiedy zebraliśmy się przy biskupie legnickim. Otrzymaliśmy to błogosławieństwo symboliczne na dalsze lata, na kolejne lata posługi. Czy nie biegłem na darmo? Nieraz tak sobie uświadomiłem, że to prawie czternaście piętnaście lat, jak biegałem po Legnicy za studentami, żeby je, ich zaprosić do duszpasterstwa akademickiego, by młodość związać z Chrystusem, bo na starość to tak łatwiej jest się wiązać z Chrystusem. Gorzej jest młodość związać ze ścieżką wartości, ze ścieżką życia. A tak nieraz się wydawało, że rzucać słowo studentom to tak jak rzucać albo siać na asfalcie. Mam nadzieję, że gdzieś tam w sercach trochę to słowo znalazło korzeń i, i owocuje, bo widzę, że też są takie sygnały. Czy nie biegłem na darmo? Po dwudziestu pięciu latach przychodzę do dla, największego dla mnie autorytetu, do Matki Bożej Łaskawej, żeby zapytać, czy nie biegam na darmo, czy nie powinienem piękniej bieg, biec, co zmienić. Nigdy się do tego nie przyznawałem, no ale trzeba się przyznać kiedyś.
Trzeba się kiedyś przyznać, bo później człowiek nie zdąży, tak jak mi tu ministranci starsi podpowiedzieli, bo Alzheimer może przeszkodzić. Ale gdzieś w dzieciństwie śniło mi się raz takie niesamowite wydarzenie, po którym już nie zasnąłem tej nocy, chociaż spać lubię do tej pory. Śniło mi się oblicze Chrystusa, tak jak na całunie turyńskim. Przeżycie było tak mocne, że zbudziłem się, ale usłyszałem wtedy takie słowa, które Pan Jezus powiedział: ja jestem drogą i prawdą. Całe życie później zastanawiałem się, dlaczego nie powiedział też i życiem, tak jak jest w Ewangelii. Nie zasnąłem i nigdy tego snu nie zapomniałem. Ja jestem drogą i prawdą. I kiedy dzisiaj zastanawiałem się, co powiedzieć, a będę się starał, żeby szybciej powiedzieć, bo, bo dzieci później nam zasną i będzie problem, kto zaniesie do domu, nie? To chciałbym powiedzieć tylko trzy słowa, które warto, żeby pewnie tutaj między nami zaistniały dzisiaj. Pierwsze słowo, którego gdzieś życie i Pan Bóg i łaska Boża mnie nauczyły, to nie słowa z filozofii, to nie słowa z teologii, ale proste słowa: ufaj Panu. Zamknij oczy i pozwól mi działać. Zamknij oczy i pomyśl o teraźniejszości. Odwróć wzrok od przeszłości, jak od pokusy. Odwróć wzrok od przyszłości, jak od pokusy. Odpocznij we mnie, ufając w moją dobroć, a zapewniam Cię na moją miłość, że kiedy zwrócisz się do mnie słowami: Ty się tym zajmij, oddam się tej sprawie całkowicie, pocieszę Cię, wyzwolę i poprowadzę. I kiedy będę musiał poprowadzić Cię inną drogą niż tą, którą zaplanowałeś, będę Ci przewodnikiem. Wezmę na ramiona. Przeprowadzę Cię, niosąc jak matka niemowlę na rękach na drugi brzeg.
Ileż to mogę zdziałać, czy mając na względzie potrzeby duchowe, czy też materialne, kiedy dusza zwróci się do mnie słowami: Ty się tym zajmij, kiedy zamknie oczy i się uspokoi. To są słowa, które Pan Jezus powiedział do pokornego, prostego księdza Dolindo. Zamknij oczy i pozwól mi działać. Zamknij oczy i pomyśl o teraźniejszości. Nie planuj za dużo. Ufając w moją dobroć, a zapewniam Cię na moją miłość, że kiedy zwrócisz się do mnie, Ty się tym zajmij, ja się tym wszystkim zajmę. Otrzymacie, otrzymujecie niewiele łask, kiedy się zamartwiacie. Wiele zaś łask spada na was, jeśli tylko modlitwa wasza staje się pełnym zawierzeniem i oddaniem się mi. W bólu i cierpieniu prosisz, bym działał, ale tak jak Ty tego chcesz, ale tak jak Ty tego chcesz. Prosisz, ale prosisz tak jak Ty tego chcesz. Nie zwracasz się do mnie, a chcesz jedynie, bym się dopasował do Twoich potrzeb i zamysłów. Nie jesteś chory, skoro prosząc lekarza o pomoc, sugerujesz mu leczenie. To są słowa, które Pan Jezus prosił, by przekazać ludziom przez prostego kapłana, sługę Bożego. Żył w tych samych latach, co ojciec Pio. Ojciec Pio zmarł w sześćdziesiątym ósmym, ksiądz Dolindo w siedemdziesiątym. Obaj przez jakiś czas byli przez nowoczesną stronę Kościoła odsunięci od posługi. Ojcu Pio zabraniono odprawiać mszę świętą. Podobnie i Don Dolindo, jego pisma były na indeksie odrzucone. Do tej dwójki dołączyłbym trzecią przepiękną postać, świętą Faustynę. Kiedy czytałem jej życiorys tu w Krzeszowie, kult Miłosierdzia Bożego był jeszcze wtedy zamknięty.
Pamiętam ojca Augustyna, jak zauważył na religii raz, jak miałem tą książkę i wziął ją, żeby się dowiedzieć, czy czegoś, jakiejś herezji nie czytam. Ale potem szybko sam zaczął mówić o miłosierdziu. Ta trójka, ojciec Pio, ksiądz Dolindo, święta Faustyna, która także, mając głębokie spotkanie i zażyłość z Bogiem, święta Faustyna była odsyłana do psychiatry. A dzisiaj są to drogowskazy Kościoła. Pan Jezus objawia się i prosi, by przypomnieć to słowo: ufaj mi. Ufaj mi, a ja się o ciebie zatroszczę. Jezu, ufam Tobie. Troszcz się Ty. Zajmij się moim życiem Ty. Drugie słowo, które chciałbym dzisiaj, żeby padło, i potem będzie jeszcze tylko trzecie, już kończę. Drugie słowo, które chciałbym powiedzieć wszystkim moim przyjaciołom, wszystkim, których bardzo cenię i kocham, i wszystkim wam tutaj obecnym. Ufaj Panu i Jego Kościołowi. Ufaj Panu i Jego Kościołowi. A może inaczej to powiem. Ufaj Panu, będąc w Kościele. Wejdź do środka. Nie mów o Kościele, jakbyś był z zewnątrz. Nie mów o księżach, jakby to byli obcy ludzie. Nie mów o słowach papieża, jakby to był przedstawiciel Kościoła, a nie twój ojciec. Nie mówcie tak nigdy. Wejdź cały do Kościoła. Ręce, nogi, umysł też niech wejdzie do Kościoła. Kościół to eklezja, to okręt. Nie można płynąć z pewną częścią ciała na zewnątrz. Wejdź w pełni. Wejdź i weź na siebie smak prześladowania. Weź na siebie smak tego, że cię odrzucą.
Mnie prześladowali i was będą prześladować. Kochani moi przyjaciele i bliscy, bądźcie razem z nami, z księżmi. Bądźmy razem i w słowach, i w postępowaniu, i w myśleniu, bo bramy piekielne Kościoła nie przemogą. Weź udział w trudach Ewangelii. Weź udział. Nie jako widz, ale jako Twoja droga, jako Twoja rodzina, jako Twoja wspólnota, jako Twoje miejsce, jako Twój dom. I czy jesteś tu u Matki Bożej teraz, czy jesteś w pracy, czy jesteś na wielkich konferencjach naukowych, bądź zawsze w Kościele. Cały. Ponieważ większy jest ten, który w was jest, pisze święty Jan. Większy jest ten, który w was jest od tego, który jest w świecie. Ten, który zna Boga, słucha nas. Kto nie jest z Boga, nas nie słucha. W ten sposób poznajemy ducha fałszu. Grzech odrzucenia Kościoła założonego przez Jezusa rozpoczyna się od unikania kojarzenia nas z wiarą. Ksiądz Dolindo, ojciec Pio, siostra Faustyna, ksiądz Jerzy Popiełuszko, ojciec Maksymilian i taką litanię mógłbym czytać przez kilka godzin. Dołączmy do nich. Świat nas potrzebuje. Potrzebuje świadectwa. Ludzi świeckich także. Kiedyś siostra Faustyna wracała bardzo późno z kaplicy. Wyobraźmy sobie klasztor przedwojenny, zimny, noc. Nie było wtedy światła za dużo, pewnie jakaś tam lampka czy świeczka w kącie zimnego klasztoru. I w pewnym momencie ruszyło na nią stado dzikich, czarnych psów z wielkimi kłami i usłyszała głos: rozszarpiemy cię, rozszarpiemy cię, zniszczymy cię.
I wtedy ta malutka, chorowita siostra powiedziała w swoim sercu na głos: jeśli taka jest wola Jezusa, to mnie rozszarpcie w tym momencie. I w tym momencie to stado czarne znikło. Ufaj Panu i Jego Kościołowi. Chrystus założył ten Kościół. On sam osobiście, choć zdawał sobie sprawę, że będą i wilki, będą i czarne owce, ale on mógł przecież w parafii zamiast proboszcza zainstalować anioła, chociaż każda parafia ma też swojego anioła. Ale jednak Jezus chce z człowiekiem być w bliskości, wydobywać go ze słabości, jednoczyć go przez miłość z tym, co święte i wieczne. I trzecie słowo, bardzo już krótkie. W księdze Syracha: trwaj w przymierzu Twoim i bądź mu oddany, a wypełniając je, zestarzej się. Niech Cię w podziw nie wprawiają czyny grzeszników. Ufaj Panu i wytrwa, wytrwaj w Twym trudzie, albowiem łatwą jest rzeczą w oczach Pana natychmiast i niespodziewanie wzbogacić ubogiego. Trwaj w przymierzu Twoim i bądź mu oddany, a wypełniając je, zestarzej się. Kiedyś, to już na koniec, w Rzymie studiując miałem takiego kolegę Mwemę z Zairu. Studiował Pismo Święte ponad dwadzieścia lat w Rzymie. Myśmy się już tam śmiali, że dziadek student i po iluś dwudziestu latach chyba pojechał do swojej wioski tam w Afryce. Tylko że przyjechał, nawet go rozpoznali, ale niektórzy mówili: ty Mwema, a co się stało z twoimi włosami? Bo wyjechał taki murzynek Bambo z czarnymi włosami, a pojechał już siwiutki, że nie miał ani jednego, więc taka ładna ciemna buzia, a wszystkie włosy białe. Mwema, co się stało z twoimi włosami?
No właśnie, zbiera się na tych naszych włosach pył z wielu dróg. Na tych drogach uczymy się kilku słów. I oby te słowa były te najważniejsze. Obyśmy tego słowa ufam Panu doświadczyli szczególnie w wieczności. Amen.